Siemanko, tutaj y, Olkuskyy. Y, to jest pierwszy film po parumiesięcznej przerwie na nagrywaniu, ponieważ nie mieliśmy pomysłów w ogóle. E, teraz jesteśmy na dość y, wysokim takim zamku, grodzisku y, w Dolinie Kluczwody. Tam dziesięć kilometrów od Krakowa. Tutaj, tu na dole widać pozostałości muru, tam. Tu są takie występy, gdzie można wejść i sobie pooglądać panoramę ze skał. To jest właśnie taki najpopularniejszy, chyba najbardziej wydeptany. Takie dwie skały, gdzie można sobie usiąść. Tam jest tablica, to później nagram. To są takie góry. Tam widać, tylko nie na polu pszenicy. No i tu jest kolejny. Chyba już ostatni, bo tu już się kończy ta góra, na której jest zbudowany, zbudowany ten zamek. To są właśnie te pozostałości murów. Zamek został odkryty. To jest właśnie ten zamek od dołu. Od dołu to właśnie sprawia wrażenie po prostu skały, bo to jest skała, tylko są jakieś nikłe pozostałości po zamku. Jest kilka ścieżek do wejścia i zejścia. Ogólnie jest dosyć łatwo dostępny. Troszkę się trzeba powspinać, ale to tylko troszkę. Powspinać się, że oczywiście na ścieżce, nie po skale, tylko po ścieżce tej o tutaj. I to są właśnie te występy. Tutaj od czasu do czasu spadają jakieś skały na tą ścieżkę. Tam na przykład leży pod tym drzewem.
Chodzimy już do, chodzę do przejścia przez tą rzekę. Płynie właśnie oto taka rzeka. Mięta rośnie.